Moi drodzy, rocznik siedemdziesiąty pierwszy, Peugeot sto trzy. Taka oto zabawka, motorower tak naprawdę trafiła do naszej oferty, więc dajcie znać, jak wam się podoba i dajcie znać, czy chcielibyście sobie na takim motorowerze właśnie u siebie pojeździć. Oczywiście mamy tutaj pedała, więc jak pod górę jest za ciężko, to możemy mu pomóc pedałując. Także taka oto zabaweczka trafiła do naszej oferty, więc jeśli jesteście zainteresowani, to piszcie, podam konkrety, wyślemy fakturę i wyślemy wam później również motorower w dowolne miejsce w Polsce. Fajny do nauki jazdy, powiem wam. Bardzo fajny. Wjeżdżamy na halę. Wow!